Bo dzięki temu świat się zaczął zmieniać od czasów Pana Jezusa, od stanu, kiedy byłeś biedny, byłeś nikim, byłeś niewolnikiem, byłeś śmieciem, do etapu, gdzie czy jesteś biedny, czy bogaty, tak samo cię traktujemy. A to wszystko wyrosło z chrześcijaństwa. Przed chrześcijaństwem tego nie było.
Okej, posłuchajmy.
To chrześcijaństwo jest tą unikalną religią, która po prostu zaczęła mówić o każdym człowieku. W Afryce się patrzy zupełnie inaczej, w Azji patrzy się zupełnie inaczej, w buddyzmie, w Nepalu, tam jest hierarchia. Jesteś w wysokiej kaście, to się cieszysz. Urodziłeś się w niskiej. Bóg tak chciał. Ja się nie będę z Bogiem kłócił. Jesteś biedakiem, gnijesz, gnij, bo ja widocznie wcześniej zasłużyłem.
Mamy tutaj dwa poważne błędy w tej wypowiedzi. Po pierwsze, najprawdopodobniej ksiądz Rafał pomylił buddyzm z hinduizmem, gdyż to właśnie hinduizm jest główną religią w Nepalu, która to religia opiera się na systemie kastowym. Z kolei buddyzm zwracał uwagę, że to nie urodzenie, ale to czyny i stan naszego umysłu świadczą o tym, kim jesteśmy, o czym jednoznacznie można przeczytać chociażby w jednym z tekstów kanonu palijskiego, który nazywa się Vasala Sutta. Drugim problemem jest stwierdzenie, że przed chrześcijaństwem nie było idei mówiących o pewnej równości czy tej samej wartości każdego człowieka. Polemizowałbym z tą tezą. Nawiązując chociażby do wspomnianego przez księdza niewolnictwa, warto wspomnieć, że już 500 lat przed Chrystusem Budda, według kanonu palijskiego, zakazał ludziom wykonywania zawodów, które wyrządzają innym krzywdę, szczególnie zabraniając handlu bronią, istotami żywymi, mięsem, środkami odurzającymi i truciznami. A ponad 500 lat później, w Nowym Testamencie, możemy przeczytać między innymi, że niewolnicy powinni być posłuszni swoim panom, a Paweł zaleca członkom Kościoła, którzy są właścicielami niewolników, by traktowali ich sprawiedliwie. I nie chodzi mi o to, by krytykować jedną religię, a chwalić inną, bo każda z nich mierzyła się z różnymi problemami związanymi z chociażby kontekstem historycznym, ale by zwrócić uwagę, że chcąc wychwalać i stwierdzać, że to akurat moja religia jest wyjątkowa i cechuje się pewnymi szczególnymi zaletami, należy najpierw poznać też dogłębnie inne religie czy światopoglądy.